Zastanawiasz się, cóż to za magiczne pudełko? Vouchery prezentowe Adam Szulc Barber, czyli totalne unikaty, wyjątkowe vouchery. Często pytacie nas, dlaczego są takie wielkie, dlaczego w ogóle takie, a nie jakiś świstek papieru. No słuchajcie, no jesteśmy wyjątkowym, tradycyjnym zakładem fryzjerskim, dlatego nawet vouchery nie mogą być u nas normalne. Vouchery wyglądają mniej więcej w ten sposób. To jest żelazno-drewniany kawał vouchera z wypisaną kwotą na usługę. Vouchery są w kwotach sto, sto dwadzieścia, dwieście lub trzysta złotych do wykorzystania na nasze usługi lub ewentualnie usługa plus jakiś kosmetyk do danej kwoty. E, vouchery są bezterminowe, można je wykorzystać, kiedy Wam tak naprawdę pasuje. Nawet wiem, że niektórzy trzymają jeszcze jakieś takie okazy w domu, że czasami po dwóch, trzech latach zjawiają się z tymi voucherami, więc jeżeli taki zalega Ci gdzieś w szafie, to naprawdę umów się, zapraszamy, przyjdź z takim voucherem i wykorzystaj go na naszą usługę. Dodatkowo, dlaczego w ogóle to wygląda w taki sposób? No słuchajcie, jeżeli ktoś chce kupić voucher na prezent, jeżeli jest na prezent, to przecież to musi być ładnie zapakowane, to musi ładnie wyglądać, dlatego słuchajcie, coś takiego. Otwieramy piękne pudło, cały regulamin w środku, bardzo prosty, napisany naprawdę prostym językiem. I co znajdujemy w środku? W voucherach o trochę wyższej wartości, czyli te za dwieście i trzysta złotych, w prezencie od nas jeszcze woda kolońska Przemysławka, więc to właśnie znajdziecie w swoim voucherze. Natomiast w środku, oprócz oczywiście pięknie tutaj przygotowanego całego vouchera, masa ulotek, naklejek i takich wspaniałości, które są dla osoby obdarowywanej. Coś słodkiego, czyli jamowe krówki na osłodę życia. No i oczywiście znowu ten sam voucher, który już pokazywałam wcześniej w innej, w innej kwocie. Ten jest za dwieście, właśnie tak jak mówiłam, mamy za sto, sto dwadzieścia, dwieście lub trzysta złotych. Więc jeżeli chcielibyście sprezentować komuś wyjątkowe doświadczenie, jakim jest wizyta w Jamie, zapraszamy. Takie vouchery są dostępne u nas na miejscu i na naszej stronie internetowej adam szulc barber kropka com.
Is easier these days.